Another head hangs slowly, child is slowly taken. And the violence causes such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying. Another head hangs slowly, child is slowly taken. And the violence causes such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying. In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. Another mother's breaking heart is taking over. When the violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old team since 1916. In your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are dying. Another head hangs slowly, child is slowly taken. And the violence causes such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying.
Ziemi w Trzebielu, dzięki uprzejmości pana wójta, dzięki temu, że stanął na wysokości zadania i udostępnił obiekt, doprowadził go do stanu takiego, jak dzisiaj tutaj widzicie, że możemy świetnie razem się bawić. Życzę wszystkim powodzenia, tym, którzy będą najlepsi, zwycięstwa, braku kontuzji, dobrej zabawy, najmłodszym zdrowej, normalnej rywalizacji, żeby nie było łez, komisji tylko i wyłącznych trafnych decyzji, bez błędów. Cóż, Bardzo się cieszę, że te zawody doszły do skutku i w tak licznym gronie możemy dzisiaj się tutaj bawić. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu druha Tomasza Sokołowskiego, prezesa zarządu oddziału gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Trzebielu i zarazem wójta gminy Trzebiele.
Panie starosto, panie komendancie, szanowni goście i wy, niezwykli druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych, zarówno młodzieżowa drużyna, jak i drużyny seniorskie. Bardzo serdecznie was witam na tutaj ziemi trzebielskiej. To jest bardzo historyczna chwila i moment. Chciałbym z tego miejsca podziękować wam za wasze zaangażowanie, za waszą służbę i poświęcenie. Z tego miejsca chciałbym podziękować moim druhom z terenu gminy Trzebiel OSP, czyli OSP Trzebiel, OSP Dębinka, OSP Karsówka, OSP Żarki Wielkie i OSP Niewica, którzy bardzo mocno zaangażowali się właśnie w organizację zawodów, jak i również chciałbym podziękować swoim pracownikom, którzy bardzo mocno pracowali nad obiektem, aby obiekt był w takim stanie, jakim jest teraz i można było przeprowadzić zawody sportowo-pożarnicze i komisja, która pozytywnie zatwierdziła obiekt. Także bardzo serdecznie wszystkim dziękuję i życzę przyjemnych chwil i zabawy przede wszystkim. Dziękuję.
Proszę o otwarcie zawodów prezesa zarządu oddziału powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Żarach, druha Józefa Radziona, starostę powiatu żarskiego.
22. Powiatowe Zawody Sportowo-Pożarnicze Powiatu Żarskiego Ochotniczych Straży Pożarnych uważam za otwarte. Otwieram.
Live life you wanna lead, spend the same day on repeat, on repeat, on repeat, on repeat, on repeat. Isolate yourself from me, spend the same day on repeat, on repeat, on repeat, on repeat, on repeat. Keep on floating through a dream. If this is who you wanna be, wanna be, wanna be, wanna be, wanna be. Find yourself afraid to see On the run from something real, something real, something real. On repeat. On repeat. On repeat. On repeat.
Dawać chłopaki! Dawać, dawać!
Pięknie!
Dobrze chłopaki! Dawać!
You wanna be, wanna be, wanna be, wanna be, wanna be. Find yourself afraid to see. On the run from something real, something real, something real. On repeat.
Proszę o odczytanie protokołu końcowego z 22. zawodów sportowo-pożarniczych sędziego głównego zawodów, starszego kapitana Stanisława Puzio.
Protokół końcowy sędziego głównego zawodów sportowo-pożarniczych. W dniu 3 czerwca 2023 roku przeprowadzono w Trzebielu 22. Powiatowe Zawody Sportowo-Pożarnicze, w których wzięło udział 30 drużyn, w tym 18 drużyn młodzieżowych. Zawody rozgrywane zostały w konkurencjach: sztafeta pożarnicza, ćwiczenia bojowe. Komisję sędziowską powołał komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Żarach rozkazem nr 6/2023 z dnia 22 maja 2023 roku. Kolejność miejsc w poszczególnych grupach. Klasyfikacja generalna drużyn młodzieżowych. Szóste miejsce drużyna OSP Piotrów z wynikiem 896,7 punktu. Piąte miejsce drużyna OSP Sieniawa Żarska z wynikiem 900,6 punktu. Czwarte miejsce OSP Lubanice z wynikiem 901,2 punktu. Trzecie miejsce drużyna OSP Żarki Wielkie z wynikiem 918,3. Drugie miejsce drużyna OSP Górzyn z wynikiem 924,5. I pierwsze miejsce drużyna OSP Złotnik z wynikiem 960,8 punktów. Klasyfikacja generalna drużyn młodzieżowych chłopców. 12. miejsce drużyna OSP Żarki Wielkie z wynikiem 68,1. 11. miejsce drużyna OSP Górzyn 2 z wynikiem 887,2. Dziesiąte miejsce drużyna OSP Sieniawa Żarska z wynikiem 904,7. Dziewiąte miejsce drużyna OSP Górzyn 1 z wynikiem 914,8. Ósme miejsce drużyna OSP Przewóz z wynikiem 933,2 punktu. Siódme miejsce drużyna OSP Tuplice z wynikiem 939,1 punktu. Szóste miejsce drużyna OSP Mirostowice Dolne z wynikiem 941,8 punktu. Piąte miejsce drużyna OSP Jasień z wynikiem 943,6 punktu. Czwarte miejsce drużyna OSP Złotnik z wynikiem 956,6. Trzecie miejsce drużyna OSP Piotrów z wynikiem 965,5. Drugie miejsce drużyna OSP Lubanice z wynikiem 980,6. I pierwsze miejsce drużyna OSP Bielniów z wynikiem 983,3 punktów.
Klasyfikacja generalna drużyn kobiecych. Pierwsze miejsce drużyna OSP Złotnik z wynikiem 116,2. Drugie miejsce drużyna OSP Lubanice z wynikiem 117,1. Klasyfikacja generalna drużyn męskich. Miejsce dziesiąte Stara Woda z wynikiem 65,9. Bojówka nieukończona. Dziewiąte miejsce Dębinka z wynikiem 151 punktów. Ósme miejsce drużyna OSP Bieniów z wynikiem 138,9. Siódme miejsce drużyna OSP Brodów z wynikiem 135,9. Szóste miejsce drużyna OSP Lubanice z wynikiem 122,2. Piąte miejsce drużyna OSP Maszów z wynikiem 111,7. Czwarte miejsce drużyna OSP Tuplice z wynikiem 110,4. Trzecie miejsce drużyna OSP Sieniawa Żarska z wynikiem 107,3. Drugie miejsce OSP Chocież z wynikiem 105,3. I pierwsze miejsce drużyna z OSP Złotnik z wynikiem 94,7. Podczas zawodów komisji sędziowskiej nie wpłynęły protesty. W czasie zawodów uległo wypadkowi jeden zawodnik, któremu udzielono pomocy doraźnej. Protokół podpisał sędzia główny, starszy kapitan Puzio Stanisław.
Dziękujemy komisji i sędziemu za przeprowadzenie sprawne zawodów. A teraz przystępujemy do ceremonii dekoracji drużyn startujących w 22. powiatowych zawodach sportowo-pożarniczych. Rozpoczniemy od kategorii CTIF dziewcząt. Zapraszam tylko kapitanów drużyn, którzy zajęły miejsca od 6 do 4. Szóste miejsce OSP Piotrów, dziewczęta. Piąte miejsce OSP Sieniawa Żarska, czwarte miejsce OSP Lubanice. Proszę kapitanów o wystąpienie. OSP Piotrów, Sieniawa Żarska i Lubanice. A o wręczenie dyplomów i gadżetów proszę. A o wręczenie proszę pana starostę i pana komendanta. Drużyny, które zajęły miejsca od pierwszego do trzeciego, będę prosił całe drużyny o wystąpienie. Zaczniemy od miejsca trzeciego.
Proszę kapitanów o wstąpienie. Miejsce trzecie w kategorii dziewcząt OSP Żarki Wielkie. Zapraszam całą drużynę. O wręczenie pucharu, nagrody oraz dyplomu proszę pana komendanta i pana starostę oraz wójta gminy Trzebiel. Trzecie miejsce OSP Żarki Wielkie. I mamy jeszcze pamiątkową fotografię. I dziękujemy. Trzecie miejsce OSP Żarki Wielkie. Proszę wstąpić. Miejsce drugie w kategorii dziewcząt CTIF drużyna OSP Górzyn. Prosimy całą drużynę o wystąpienie, a o wręczenie pucharu, dyplomu i nagród prosimy pana starostę, pana komendanta i pana wójta gminy Trzebiel. Wicemistrzynie powiatu żarskiego w sezonie 2023 OSP Górzyn. Dziękujemy drużynie, proszę wstąpić. Dowódca, proszę odprowadzić drużynę. Mistrzem powiatu żarskiego w kategorii młodzieżowych drużyn pożarniczych dziewcząt została drużyna OSP Złotnik. Prosimy o wystąpienie. Proszę o wręczenie pucharu, dyplomu i nagród. Drużyna OSP Złotnik ma prawo reprezentować powiat żarski na Mistrzostwach Województwa, które zostaną rozegrane 17 czerwca w Gorzowie Wielkopolskim.
Sometimes you wonder if you walk the proper way. You're looking for advisors who have so much to say. They always know what's bad and what is good for you. You stick to your rules and try to be so true. I know what's wrong and what can make you really strong. Away from fools, I know how to break your golden rule.
Jeszcze ktoś?
How to break your golden rule. Know how to break your rules. How to break your rules. Yeah. Nobody told you how to rise when others fall. The world explores you. Sometimes throws against the wall. Nobody told you.